Dzień dobry. Pora rozpocząć imprezę. Już 18. w tej serii serial, ale najpierw uczę się obyczaje. Jaką nazwę nosi zwyczaj oblewania się wzajemnie tymbarkiem? Panie dobry, dopomóż.
Obecnie pracuję jako programista, zainteresowania szachy, koszykówka kobiet.
Zapewne kogoś to obchodzi. Jak nazywał się pierwszy czarnoskóry prezydent Republiki Żelazowej Woli?
Nelson Mandela.
Mo K B A nie jakiś Mandela. Co po polsku znaczy sromota?
To był
I co powiesz?
moja wina.
Good boy. Który kompozytor się nie myje?
Chopin. Fryderyk.
Cypis, Bolesław Chrobry i Nagabalezy. Czy to normalne?
Yes, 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 yes.
To się zgadza. W końcu mamy XXI wiek. Politycy. Czy Fabian będzie grzeczny?
Ty kurwo babilońska.
Dość, pani Karolino, pytanie będzie dość dziwne. Czy potrafisz powtórzyć? A, ba, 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 ci, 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 da, ma, s, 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 ko, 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 l, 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 ta, da, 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 ma, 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 na, mo, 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 da, na, do, do, ni, na, t, ta, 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 s, d, p, ci. Proszę bardzo.
あばばばばばばばばばばばちちちち違いますすすすすすここここここれれれれれはただだだだまままなもももどどどどになってたたたせいでポチ。
Dobrze. Ale szalona. Panie Tomaszu, kim ty kurwo jesteś?
Kim ty kurwo jesteś?
Kurwa, ja jestem Tadek Szmaciarz. Do zobaczenia.